Jo, siemanko, ja jestem Brian i dzisiaj mam dla was właśnie bardzo fajną, fajną wiadomość, bo wbiłem piętnaście skrzynek, wcześniej szesnaście, tylko jedną otworzyłem, bo byłem ciekawy, co tam jest. Dzisiaj robimy opening taki mały. Jeszcze potem zagramy za, za pięć biletów i za cztery, znaczy za trzy. A więc ja otwieram te skrzynki, nie przedłużam, otwierajmy. piętnaście monet, punkty mocy Brock, punkty mocy Shelly, wszystko. Kolejna skrzynka. szesnaście monet, punkty mocy El Primo, punkty mocy Rosa. Kolejna skrzynka. dwadzieścia dwie monety, punkty ośmiotowiec, punkty Colt, tyle. Następna skrzynka. pięćdziesiąt monet Rosa Rico, dobra, szybciej. trzydzieści monet punkty Carlnita, trzydzieści monet Carl Poco, trzydzieści monet Bibi Poco, trzydzieści monet Bull Frank, osiemnaście monet Pam Leon, trzydzieści monet y, Pam Bibi, dwa bilety, super, zagramy już sobie za dziesięć. czternaście monet Mortis Poco, super. Dobra, tam nie będę tego mówił. Uwaga, ostatnie dwie skrzynki i ostatnia. Nic nie ma. O, trzy bilety. A więc dobrze, ja gram wielką grę. Daję na chwilę stopa. Jak będę bossem, to przedłużę. Zagram sobie Mortisem, a więc... Albo nie Mortisem, czekajcie jeszcze chwilę. Zagram sobie Rico. Więc ja nie przedłużam, daję stopa i gram gierkę. Dobrze, a więc nie byłem bossem, ale jeszcze mam dwie skrzyneczki do otwarcia, <clears throat> więc sobie je otworzymy. dwanaście gemów z małej skrzynki. Co tu się stało? Widzieliście, co tu się stało? dwanaście gemów z małej skrzynki.
Muszę was za coś przeprosić, bo ja wcześniej miałem siedemnaście gemów i kupiłem sie- siedemnaście? Tak, siedemnaście gemów i kupiłem sobie dziesięć, żeby mieć tikety bonusowe i dzisiaj też były za darmo tikety i niestety nie będę miał jeszcze Big Boxa, ale to się znajdzie w następnym odcinku, więc ja się z wami żegnam. Cześć. Czekajcie. Cześć.